Cześć, czas podsumować dzień trzeci. I Boże, cóż to był za dzień. Niestety chyba w niezbyt pozytywnym świetle go przedstawimy. No ale graliśmy cały czas heist. Cały dzień biegaliśmy heist. I teraz pytanie, po co się biega heist? Na heistie standardowo oczywiście się zarabia, natomiast biega się po to, aby dostać jedną z wyjątkowych baz dla heistu. I tam mamy osiem różnych przedmiotów, które są, powiedzmy to, wartościowe. To są cztery, sześć typów pierścieni i dwa typy amuletu. Na tyle, na ile wiem, to wszystkie te pierścienie i amulety mają dokładnie taką samą, samą szansę na to, że się pojawią. Natomiast bardzo mocno różnią się cenowo. Wczoraj wypadło nam pięć tych unikalnych baz heistowych. To jest pierścień. Ten pierścień jest nic nie warty, jest warty pięć chaosów. Drugi pierścień, on też był nic nie warty, chyba pięćdziesiąt chaosów. Amulet jeden na trzy, który jest nic nie warty. Eee, dla kontekstu, gdybyśmy dostali inny amulet z heistu, to dostalibyśmy dwieście divine'ów. No i gdybyśmy dostali ten trzeci, to dostalibyśmy pięćset pięćdziesiąt divine'ów, więc na tyle, na ile ja wiem, to, to równie dobrze m-, mogło nam się jedno okienko, jedno okienko mogło przeskoczyć i mielibyśmy już by dwa Magebloody, a nie jeden. E, dostaliśmy kolejny pierścień, który tam już nie pamiętam ile był warty, chyba pięćdziesiąt chaosów. I ostatni, który jest warty sześć divine'ów, więc tutaj mamy jakieś szczęście. Natomiast w kontekście tego, że kolejny pierścień, który ma taką szansę na, taką samą, samą szansę na pojawienie się, jest warty osiemdziesiąt divine'ów, to mam wrażenie, że odhaczyliśmy mega, e, niefortunne R N G, robiąc ten heist, bo dosłownie każdy z tych dropów mógł być z drugiej strony tabeli i mielibyśmy już minimum osiemdziesiąt divine'ów więcej, czasami mielibyśmy pięćset divine'ów więcej, więc wydaje mi się, że mieliśmy ultra pecha, jeśli chodzi o ten heist. E, w kontekście heistu też zarobiliśmy tam około trzydziestu do pięćdziesięciu divine'ów, mm, na czysto, które zgamblowałem. Mm, może się to wydawać głupie, że dlaczego gamblujemy currency, jeżeli, mm, jeżeli próbujemy wyfarmić jakiś item. Natomiast z perspektywy heistu to po prostu trochę nie ma znaczenia, ile my mamy currency. Możemy mieć jeden divine w danym momencie, później wypada nam odpowiednia baza i dostajemy pięćset divine'ów. Po prostu mieliśmy strasznego pecha, że wylosowało nam się kilka razy najgorsze możliwe bazy w sytuacji, kiedy mogły nam się wylosować e, po prostu trochę lepsze i byśmy byli w zupełnie innej sytuacji ekonomicznej. Natomiast Po, po wczorajszym dniu heistu i po tym, jak heist w ogóle wygląda, czyli głównie polega to na tym, że nasza postać biega, otwiera skrzynki, biega więcej, otwiera skrzynki, kupuje nowe heisty, biega więcej, otwiera skrzynki, to chyba mam dość heistu. Um, zwłaszcza, że, że w tym wypadku nie dowozi. Być może jest to sytuacja, kiedy stwierdzam, ok, kończę grać heist y, tuż przed tym, jak no, statystycznie jesteśmy najbliżej jakby do dostania tego przedmiotu, który by nam ustawił całą ekonomię. Natomiast mam dość heistu, nie chce mi się tego biegać więcej, plus y, ten build jest całkiem fajny, więc chciałbym sobie nim pograć ma mapy, bo skoro już mam go gotowego, y, to dlaczego nie? Więc wczoraj wróciliśmy na szybko do Atlasu. E, zaczęliśmy od zrobienia Voidstone'ów. To zajęło nam bardzo niewiele, no i zaczęliśmy, zaczęliśmy sobie ten atlas odkrywać. Już jesteśmy na osiemdziesiąt jeden na sto piętnaście, mamy te Voidstone porobione. <clears throat> Więc myślę, że dzisiaj jeszcze przez chwilę skupimy się na tym, żeby te mapy, te, te ostatnie kilkadziesiąt punktów dorobić, co nie powinno nam zająć tak dużo czasu, szczerze powiedziawszy, to w ogóle przeceniłem to, jak powolny będzie atlas, aczkolwiek to jest też zasługa tego, że, że streamuję, tak? Bo gdybym ja chciał kupić każdą tą mapę osobno, no to bym się bardzo musiał borykać z tym, jak trade działa, jak nie działa. A jeżeli ja na, na streamie jestem w stanie powiedzieć, hej, zapłacę za każdą inną mapę ileś tam i, i ktoś z was przychodzi i sprzedaje mi od razu czterdzieści map, czy tam sześćdziesiąt map, no to właśnie zaoszczędziłem kilka godzin stania w tradzie i, i handlowania tym systemem e, nieefektywnym w poe, więc tutaj powiedziałbym, że to jest taki streamer privilege, że, że po prostu mam kontakt z wami. I tak samo poniekąd e, jest z heistem, to znaczy <clears throat> jeżeli chciałem na przykład kupić blueprinty, no to od graczy, to, to nawet nie jest za bardzo kwestia ceny, tylko od graczy mogę kupować po dziesięć powiedzmy blueprintów um, po średniej cenie. Ewentualnie musiałbym korzystać z T F T, czego nie robię, a jeżeli na streamie powiem, hej, kupię nieskończoną ilość blueprintów, to zawsze się pojawi ktoś, kto, kto mi to sprzeda i zrobimy to jakby nie oszczędzając na cenie, ale oszczędzając na czasie i ta cała transakcja będzie płynniejsza, więc ponownie, no w tym kontekście tutaj mam pewną przewagę, która, która być może jest nieuczciwa. Um, natomiast pozmieniałem trochę jeszcze takich małych rzeczy w tym buildzie. Mm, dodałem sobie takie combo jak Bladefall of Trarthus, Power Charge on Crit, bo to nam pozwala zwolnić e, support gem w naszym głównym skillu, Enfeeble i Hextouch. Ta postać obecnie zak- zakłada bardzo dużo klątw, bo zakładamy jedną klątwę losowo atakując, zakładamy Enfeeble e, poprzez to, że coś stoi przy nas i dostaje hit. No i później zakładamy jeszcze Temporal Chains, B, Despair i Punishment. I jakbyśmy się jeszcze uparli, to jakiś Mark on Hit można by tu wrzucić, także jest to jedna z najefektywniej korzystających z Anathema Ringu postaci, jaką kiedykolwiek miałem przyjemność grać. No i co? No i jest to fajne. Um, jeżeli chodzi o currency, to trochę currency właśnie przepaliłem na, na, na tym gamblowaniu kart u Cassie. Trochę currency zostało wydane na, na Atlas, na kupienie jakichś wejściówek do Maven i tak dalej, żeby to przyspieszyć. Aczkolwiek się tym za bardzo nie przejmuję. Wydaje mi się, że to nie ma dużego znaczenia. Po prostu jak, jak zaczniemy farmić Atlas, to, to zaczniemy dość szybko zarabiać, a przy okazji też będę miał okazję do pogrania trochę tym buildem, mm, czego nie miałem okazji do, do zrobienia za bardzo w heiście. No i taką chyba największą motywacją dla mnie, żeby zmienić tą strategię, to jest to, że heist po prostu powoli wydziera ze mnie życie, to znaczy bieganie heistów w kółko przez dwa dni to jest mój limit. To z reguły w tym limicie powinniśmy być o pięćset divine'ów bogatsi statystycznie. Tak się złożyło, że nie jesteśmy. Więc e, czas się przerzucić na coś, co, co nie sprawi, że nie będę mógł na poe patrzeć za chwilę. Więc po prostu sobie pofarmię jakąś strategię. Jeszcze do końca nie wiem jaką. E, mam kilka pomysłów. Raczej myślę, że poeksperymentujemy. Obecnie liga wygląda tak, że jeżeli mamy atlas gotowy, to robienie czegokolwiek jest zarobkiem. A więc sobie pewnie sprawdzimy kilka strategii. Myślę, że na wszystkich będziemy zarabiali, po prostu wybierzemy tą, która jest najfajniejsza i no i tak naprawdę zarobimy na tego Mageblooda, to nie jest taki duży problem. Um, pewnie to opóźni cały challenge o jeden dwa dni, ale może to i lepiej, może to i fajniej też pokazać, że e, czasami po prostu się ma tak złe R N G, że dobra strategia e, nie pomaga, zwłaszcza jeżeli jest oparta na R N G. Dlatego z tego R N G zrezygnujemy i pójdziemy sobie coś, co jest, no nie wiem, czy możemy użyć słowa deterministyczne w kontekście poe, ale o wiele bardziej de- deterministyczne niż e, heist był. No i co? Tyle. Do następnego. Do zobaczenia na streamie dzisiaj. Cześć.
Your sanity is not promised to you here.
Zana, ty chyba heistu nie robiłaś.